Garbarnia remisuje dziś w Lublinie z Motorem 1-1. Czego zabrakło, aby wywieźć 3 punkty z tego terenu?
Myślę, że troszeczkę chłodnej głowy, tak mi się wydaje. Myślę, że troszeczkę źle weszliśmy w mecz, te pierwsze 15 minut. Nie wiem, w której dokładnie padła bramka dla Motoru, ale to był ten efekt tej trochę naszej gorszej gry. No i od tego momentu, że tak powiem, może nie kontrolowaliśmy, ale graliśmy to, co chcieliśmy, to, co umiemy, to, do czego dążymy. Czego też była efektem nasza bramka, która po bardzo ładnej i składnej akcji doszliśmy Motor do remisu. No szkoda, tak jak mówię, o tej chłodnej głowie, szkoda, że tutaj Kamil nie strzelił, obronił mu bramkarz Motoru, bo byśmy wygrywali 2-1. Ale myślę, że to był jeden z lepszych naszych meczy w tej rundzie, więc to jest dobry prognostyk, jakieś światełko w tunelu, że potrafimy.
Podobnie jak w Kaliszu, tutaj w Lublinie zagraliście lepszą drugą połowę. Z czego to może wynikać?
Nie mam pojęcia, nie chciałbym tutaj... Od tego są trenerzy, myślę, że analizują, przeanalizują. Mówię, no może nie całą pierwszą połowę, bo tylko tam 15 minut, tak, byliśmy gorszym zespołem, aczkolwiek Motor nie stworzył jakiegoś wielkiego zagrożenia, myślę, że w całym meczu, bo tej bramki też mogliśmy uniknąć. No wiadomo, że staramy się, trenujemy po to, żeby jak najlepiej wchodzić w mecze i nie tylko w pierwszą połowę, ale i w drugą. I mam nadzieję, że w końcu złapiemy ten rytm i będziemy wygrywać.
Motor był trzecim beniaminkiem, z którym mierzyliście się w tym sezonie. Jak byś ocenił zespół z Lublina na tle rezerw Śląska Wrocław i KKS-u Kalisz?
Ciężkie pytanie. Myślę, że mecz ze Śląskiem, który inaugurowaliśmy sezon, kompletnie nam nie wyszedł. Mamy do siebie wielki żal. Co do meczu w Kaliszu i teraz w Lublinie, no ja zauważam lepszą grę naszą, tak? Czyli stadion, czyli piękna murawa, naprawdę szacunek tutaj dla ludzi, którzy o to dbają. No, u nas troszeczkę jest ciężej o składne akcje, o to, żeby ta piłka chodziła tak jak tutaj. No ale myślę, że dojdziemy do tego. Nie chciałem porównywać zespołów, bo każdy jest inny. Nie chciałem nikogo tutaj obrażać, wywyższać i ten. Żałuję tylko, że z tych trzech meczy mamy tylko 4 punkty.